Robiliśmy co chwilą kikołki po stronie z boczu. jesteśmy raczej nie. Spokojnie, to już ta zaraz gaśnię. Będzie smaczny obiadek, leczo robione. And you touched ground And you dropped out So you got a lot to learn Adam, what are you doing? I'm doing your back up Or what on now Make a stack up Cause tonight we're gonna burn it If I knew then What I should have known All along Up and down Jump off the deep and Wrecked and dumped I should have left with you Tu jest takie, gdzie tu się obraca. zdjęcie zrobiłem, ale beton. To taki twój, twój stary, yy, korzystający z telefonu.